Bartek Gajos, Polihistor 2.0.
Ernest Wyciszkiewicz, Program Centrum Mieroszewskiego.
Mam wrażenie, że to wszystko idzie w znacznie szybszym tempie w porównaniu do tego, gdy spotykamy się online, a chcielibyśmy zacząć ten odcinek od tego, że bardzo Państwu dziękujemy za te wszystkie pozytywne komentarze, które pojawiają się pod naszymi filmami, za subskrypcje, za lajki i liczymy chyba na to, że jeśli macie Państwo jakieś pytania czy pomysły na tematy, które powinniśmy poruszyć Waszym zdaniem, napiszcie je. Bardzo chętnie przygotujemy się z Ernestem w miarę naszych możliwości.
Zdecydowanie.
I jeśli te tematy będą oczywiście odpowiadały też naszym specjalizacjom, bo nie znamy się na wszystkim siłą rzeczy. A teraz przechodzimy do tematu poświęconego pieniądzom.
Pieniądzom, tak, dlatego że Ukraina zmaga się od już prawie 3 lat z rosyjską agresją. Wszyscy widzimy dzień w dzień obrazy płynące z Ukrainy po ostrzałach, zniszczona infrastruktura energetyczna, budynki, szkoły, szpitale. Te zniszczenia są dla nas oczywiste, ale pojawia się też dodatkowa informacja. Kijowski Instytut Ekonomiczny opublikował raport, 30 stron, bardzo rzeczowej analizy strat z trochę innej perspektywy. Strat, jakie gospodarka ukraińska ponosi w wyniku wojny, a jeżeli chodzi o przychody potencjalne, które mogłaby zyskiwać, gdyby tej wojny nie było. Bo zazwyczaj widzimy tylko zniszczone budynki, drogi i tak mierzymy to, co się dzieje. Natomiast gdyby Rosja nie najechała Ukrainy, ona by się po prostu rozwijała w jakimś tam tempie, załóżmy takim jak przed wojną. I badacze ukraińscy próbują przeanalizować na bazie wszystkich sektorów gospodarki, jak te straty dzisiaj wyglądają. Powiem, że globalna kwota robi wrażenie, bo to jest prawie 400 miliardów dolarów. Tak dla ilustracji, budżet obronny Stanów Zjednoczonych, największego mocarstwa światowego, to jest 800 miliardów dolarów, czyli połowa budżetu rocznego wojskowego Stanów Zjednoczonych to są straty ukraińskie. Więc to pozwala wyobrazić sobie mniej więcej, z czym zmagają się dzisiaj Ukraińcy. Chcemy w tym programie trochę naszkicować bardziej szczegółowo to zjawisko, abyśmy też zastanowili się, jak po zakończeniu wojny i w jaki sposób my, Zachód, możemy zareagować na to, aby za naszą wschodnią granicą nie powstała gospodarcza czarna dziura, która będzie wsysać wszystko, co wokół, ale państwo, które będzie w stanie się rozwijać.
Słuchaj, ja jak przeczytałem ten raport, to od razu mi się przypomniała taka publikacja przygotowana swego czasu przez miasto stołeczne Warszawa w okolicach 2005-2007 roku. Wówczas przygotowano taki raport dotyczący tego, by policzyć straty Warszawy w okresie II wojny światowej. I policzono, że było to na ówczesne miliardy złotych, 54 miliardy złotych na ówczesne pieniądze wówczas w latach 40.
Natomiast gdybyśmy to mieli przeliczyć na dzisiejsze dolary, no to wyszłoby to na kilkaset miliardów dolarów co najmniej, bo to było 85% Warszawy przecież zniszczone. Mnie ten raport zainteresował dlatego, że zastanawiam się, po co się go robi i to jest chyba najistotniejsze, to znaczy to będzie z pewnością argument polityczny wykorzystywany przez Ukraińców na różnych polach dyplomatycznych, ale szczególnie przede wszystkim po to, by domagać się reparacji albo wykorzystania tych zamrożonych aktywów rosyjskich, które są w większości przechowywane w Belgii w Euroclearze. I to jest jedna rzecz, ale to też pokazuje, myślę, że bardzo dobrze, jak Rosja tę wojnę prowadzi i do czego Rosja jest zdolna. I to ten raport znakomicie pokazuje, można na jego podstawie wyciągać wnioski, jak Rosja prowadzi, jaką ma strategię wojenną i do czego może się posunąć. Więc to są rzeczy, o których ja pomyślałem, kiedy ten raport przeczytałem, ale mam właśnie takie pytanie do ciebie, bo myślimy o Ukrainie i o tym, że Ukraina mogłaby więcej zarobić, gdyby tej wojny nie było. Ten raport to jednoznacznie oczywiście pokazuje. Ale z drugiej strony chciałem nawiązać do kwestii sankcji, bo bardzo często, kiedy mówimy o sankcjach na Rosję, no to tam brakuje chyba tego elementu, ile Rosja mogłaby zarobić, gdyby tych sankcji nie było. I tych metod myślenia o tej wojnie i liczenia tej wojnie chyba o nich bardzo często zapominamy.
Tak, oczywiście. To są tak zwane utracone możliwości, tak to się profesjonalnie nazywa, czyli każdy z nas, każde państwo wyobraża sobie jakoś swój rozwój w najbliższych latach i gdy zmieniają się uwarunkowania, czyli wojna, to to błyskawicznie wpływa na te wyobrażenia. No tylko tu mamy tą różnicę, że Rosja, czyli Putin podjęli tę decyzję autonomicznie, uważając, że ten bilans strat gospodarczych nieuchronnych, bo wiedzieli, że będą sankcje. Być może nie spodziewali się tej skali, ale wiedzieli, że one będą. Ale założyli, że ten bilans strat i korzyści, ale korzyści polityczno-ideowych, takich mobilizacyjnych, wypadnie raczej po stronie zysków. Rosja traci ogromne pieniądze. My skupiamy się na tym, że PKB Rosji rośnie, bo płyną petrodolary, bo gospodarka się nie załamała, bo makroekonomicznymi trikami są w stanie Rosjanie utrzymać się na wodzie. Natomiast rzeczywiście zapominamy o rzeczy, która jest niewidoczna i niemierzalna w istocie, albo bardzo trudna do zmierzenia. Na przykład przed wojną z pewnością istniało wiele zachodnich korporacji, nie tylko zachodnich, które patrzyły na rynek rosyjski jako miejsce do inwestycji, więc planowały na przykład w perspektywie 5-10 lat budowę fabryk, stawianie jakichś budynków, budowę infrastruktury energetycznej i wojna zatrzymała to błyskawicznie, bo ryzyko związane z inwestycjami, z sankcjami sprawia, że teże firmy albo uciekły z tego rynku, albo zmieniły plany, zawiesiły je. Nie zmierzymy tego dzisiaj, bo trzeba by mieć raporty dotyczące prognoz tych inwestycji. Natomiast to jest ogromna siła rażenia takiego narzędzia długofalowa, dlatego że te inwestycje nie wrócą, nawet gdy wojna się skończy. Natomiast rzeczywiście po drugiej stronie jest też to, że my nie widzimy do końca strat ukraińskich. Widzimy obrazy, widzimy zrujnowane miasta, ale nie zdajemy sobie sprawy właśnie z tych kosztów, które ponoszą obywatele Ukrainy w takiej płaszczyźnie jak edukacja na przykład, czy ochrona zdrowia.
Bo to nie chodzi tylko o zniszczone szpitale, tylko o to, że ci ludzie jednak muszą się jakoś leczyć, chorują częściej albo nie mogą się leczyć. To jest też rodzaj kosztów, które ponosi społeczeństwo ukraińskie jako całość, bardzo trudne do zmierzenia. Możemy sobie to przeliczać dopiero przez na przykład statystyki, jeżeli chodzi o poziom wyleczalności z danych chorób. Czy są lepsze, czy gorsze? Pewnie są gorsze.
A to przypomniałeś mi, sorry, wejdę ci w słowo, to przypomniałeś mi, że zaraz po II wojnie światowej liczono dla Związku Sowieckiego i bardzo często też wliczano jako straty drugowojenne statystycznie nieurodzone dzieci, które mogłyby się urodzić, gdyby tej wojny nie było.
Tak, to jest coś, czego nie widzimy, ale jest tak samo kosztami zewnętrznymi tego, co się dzieje. I ten raport jest ciekawy, dlatego że pokazuje mniej więcej to, gdzie Ukraina mogłaby być, gdyby nie wojna. I jeszcze kilka może takich ilustracji, żeby zrozumieć skalę tych strat, żeby ułożyć je gdzieś sobie w głowie. No na przykład w rolnictwie straty w sektorze tym na Ukrainie sięgają ponad 33 miliardów dolarów, co jest równowartością rocznych wydatków na rolnictwo, na przykład w takim kraju jak Francja, która jest jednym z największych producentów rolnych w Europie. Straty w sektorze energetycznym to jest 12 miliardów dolarów. Straty w budownictwie to jest z kolei ogromna kwota 133 miliardów dolarów. To jest, sprawdziłem to, tyle co cały budżet roczny Wielkiej Brytanii na ochronę zdrowia na przykład. Więc to są potężne środki, które wyparowały w zasadzie z Ukrainy. Oczywiście na Ukrainę płynie wsparcie, ale to wsparcie na razie globalne to jest około 100 miliardów dolarów, które napłynęły w różnej formie ze strony państw zachodnich, głównie po to, żeby ratować ukraiński budżet, który zmaga się z oczywistym deficytem. To wsparcie przede wszystkim idzie też na zdolności obronne Ukrainy, a nie na ratowanie wszystkich sektorów. Więc ta różnica między tymi 100 miliardami dolarów a 400 miliardami strat, które wykazuje raport, no pokazuje na przykład to, o czym wspomniałeś, jak ważne są te aktywa rosyjskie. To jest 300 miliardów dolarów około, które w zasadzie powinny być przeznaczone na reperowanie ukraińskiej gospodarki niszczonej przez Rosjan w toku wojny.
No to będzie z pewnością kolejna cegiełka, tak jak mówiliśmy w tej całej dyskusji, ale kiedy czyta się też ten raport, no to od 2 lat, w zasadzie od początku samej wojny, kiedy ta wojna trwa, to jest dla mnie paradoksalne i ja to obserwuję, przyznam się szczerze, z dużym zdziwieniem. Mamy mnóstwo konferencji na temat rekonstrukcji Ukrainy i tego, że Ukrainę trzeba będzie odbudowywać, że to jest też ogromna, przepraszam za słowo, ale jednak okazja do tego, by zainwestować na Ukrainie dla zachodnich firm, które będą tę Ukrainę odbudowywać. No i kiedy popatrzy się właśnie na te statystyki, które ty powiedziałeś, czy na przykład kwestię samego budownictwa i nieruchomości, które poniosło ogromne straty. Niektóre miasta w ogóle dzisiaj już kompletnie nie istnieją, jak stwierdzają autorzy raportu, to zastanawiam się, czy No właśnie, nie wiem, bo to jest bardziej twój temat, czy ludzie z biznesu też takim raportem mogą być zainteresowani w Europie, żeby planować ewentualne dalsze działania co do tego, gdzie można zainwestować, gdzie można szukać ewentualnych punktów wspólnych co do inwestycji właśnie na samej Ukrainie w kontekście tej całej odbudowy. Jak to spinać też na poziomie takim, że na przykład wyobrażam sobie, to jest moja spekulacja w tym momencie, ktoś będzie zainteresowany odbudową czegoś w obwodzie kijowskim, no ale oczywiście będzie potrzebował jakiejś gwarancji, nie wiem, ze strony rządów, Unii Europejskiej. Jak na to patrzeć? W sensie zastanawiam się nad innymi praktycznymi wykorzystaniami takiego raportu po prostu.
Znaczy zdecydowanie on jest bardzo ogólny. Dla biznesu ważniejsze są dane bardziej szczegółowe, jakie regiony poniosły, jakie straty, w jakim sektorze. Jest pewien plus, który jest związany z wojną. To ciężko mówić w takiej formie oczywiście, natomiast pojawia się coś takiego, co się nazywa efektem bazy, czyli ten spadek, te zniszczenia, to sprowadzenie Ukrainy do parteru w sensie gospodarczym oznacza, że jeżeli wojna się zakończy i pojawią się gwarancje tego, że Rosjanie nie będą dalej metodycznie niszczyć Ukrainy, to wówczas stosunkowo niewielkie inwestycje będą oznaczały bardzo szybki skok i odczuwalny skok w poszczególnych regionach, bo pamiętajmy też, że część tej infrastruktury, czy znaczna część, była dosyć stara, zniszczona, postsowiecka.
No, sowiecka.
Więc w tych samych miejscach dzisiaj powstaną no nie sowieckie budynki, ale raczej nowoczesne konstrukcje, co rzeczywiście będzie miało bardzo szybko wizualny i taki dostrzegalny efekt dla społeczności. Natomiast to będzie trwało. Więc dla biznesu oczywiście, który nie ma sentymentów specjalnie. Interesuje go to, żeby było bezpiecznie i zyskownie.
I zyskownie.
Te zyski będą, dlatego że tu się pojawi ogromny obszar w uprzemysłowionym kraju, dobrze wykształconą jakby siłą roboczą z ogromnymi potrzebami. Jest to naturalne miejsce do napływu kapitału, tylko muszą być warunki do tego stworzone odpowiednie, co jest zależne od tego, jak w którą stronę będzie toczyła się wojna. I pamiętajmy też, że ta wojna trwa i te straty, o których mówimy, ten raport kończy się chyba na czerwcu tego roku.
Znaczy on jest dzisiaj nieaktualny, tak?
Już z każdym dniem każdy atak zwiększa ten bilans strat, jeżeli chodzi o gospodarkę ukraińską.
Powiedzmy, tak?
Natomiast oczywiście w kontekście wszelkich prób odbudowy i skonstruowania w ogóle pomysłu na to, jak adresować ten problem, to jest niezwykle istotne. Ukraińcy mają wiele takich inicjatyw, to jest jedna z wielu, aby wskazywać miejsca, w których przyszli inwestorzy powinni próbować się jakoś zakorzeniać.
To co? To tu stawiamy kropkę. To nie jest pierwszy nasz odcinek na temat w ogóle strat Ukrainy pod kątem finansowym i z pewnością nie ostatni. Będziemy do tego jeszcze wracać. Bardzo dziękujemy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.